To może solówka. A co wcześniej skoczyliście w auto, pojechaliście, patrz, ten już tam go dojechał. Dwóch!
Wyznaczono nagrodę za głowę.
No.
Dobrze
Ładnie, ładnie. Ładnie ich tu wyśrutował.
Jechał jak w przedszkole, kurwa.
Kurwa mać.
Pojechali. Gdzie jest samochód?
Ja go zgłosiłem z 5 razy. Idziemy na statek się ubrać, czy nie chodzicie na statki? Słychać go.
Somewhere in this direction. तेरे सामने राइट से आ रहा है।
No kurwa, ty, no bez jaj, ty stary, no kurwa, coś żarty robi.
Nice.
Ty napierdala przez wszystko, co idzie, ty. <laughs> Jebany ci pierdolony, no.
Bro, two guys here.
Fuck you cheater.
Cheater, ty.
Bot do niego strzela.
Kurwa, się ujebał na mnie, skurwa, ale napierdala przez wszystko, ty.
Jest u mnie. Jest u mnie.
Jebana cipa.
Mentor, wróć się tu, wróć.
Co to było? To jest u góry. Leży, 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 dawaj, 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 leży, leży.
No kurde.
Leży, leży, podniósł się, podniósł się. Nie mam reanimacji. Czekaj.
Jeszcze jeden na dole.
O, dawaj, podnieś. Dźwignij mnie. Idę do ciebie. Idę do ciebie, czekaj. Z tyłu jestem.
Nie poddawaj się!
Está abierto, venga.
Dzięki.
Player, ¿eh? Suenan player, están aquí. Arriba.
Po drugiej stronie.
Están arriba.
Sí, sí, sí.
Ultra 1, w okolicy rośnie
Było blisko.
Son tres, ¿eh? Nos vamos a tener que...
Ultra 1, zbliża się ewakuacja.
Pilnuj, pilnuj.
Zaawansowany BSP. Ultra, Dino 4 leci was ewakuować. Zaraz tam będziemy.
Został, dobij go.
Vale.
Aż mi adrenalina uderzyła.
Leży? Leży.
Ruch.
Nad nami BSP wroga.
Nie.
Wyszedł.
Roki.
Kurwa, nie mają nic do picia. Ej, z tyłu plecy, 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 plecy.
Mamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie! Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze
Cel oberwał.
Skąd on się tu wziął w ogóle?
Ultra 1, sojusznik padł.
Co? Co?
Jesteście pod ostrzałem.
Górek niby. To jest górek, jakiś Ukraina mnie zabiła.
Ultra 1, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy.
Nie, już w środku, zielarz mnie podnosi.
Ruszam tutaj. Wielkie dzięki.
Tak. O kurde.
Ultra 1,
Tak, on mnie widział, on mnie widział.
sojusznik padł. Jesteście
Jaki? Ty, no jak dwóch nas załatwił za jednym hitem, ty.
On mnie nie,
Zobacz, jaki aimbot. Widziałeś, jakiego aimbota miał?
No. Jak on się ledwo wychylił, już mnie widział.
No stary, jaki aimbot, ty.
Uuu. Uuu.
Ultra 1, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi
Uuu. Ładnie, ładnie. Balkon.
Uważaj, gościu z aimbotem. U góry, u góry. No.
<laughs> Widzisz to? Widzisz to? Tragedia.
Już jest. Pięknie.
Klasa. Kolejny uważaj.
Jeden.
Plec.
Dołu idzie.